Dzisiejszy odcinek jest potrójnie książkowy. Po pierwsze, to kolejne spotkanie z cyklu Rozmowy o architekturze, cyklu, który towarzyszy premierze książki Zabawy architektoniczne – Wychowanie przez budowanie. Po drugie, wspólnie z moją gościnią Joanną Gusztą ze studia Ładne Halo rozmawiamy o książkach dla dzieci i młodzieży, o architekturze i urbanistyce. Po trzecie, nasza rozmowa ukazuje się dwudziestego drugiego października, czyli dokładnie w Noc Księgarń, a tym samym wpisuje się w program Noc Księgarń do słuchania. Szczegółowy program znajdziesz na noc księgarń kropka p l, a spis książek, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, a także wiele innych, o których nie zdążymy powiedzieć, znajdziesz w książce Zabawy architektoniczne. Cześć, nazywam się Ania Komorowska, a to jest podcast, któremu patronuje wydawnictwo Nieśpieszne. Rozmawiamy o edukacji, wychowaniu, przyszłości i przestrzeni. Tematy te znajdziesz również w książkach, które wydajemy. Zapraszam na niespieszne kropka p l. Pracujesz z książkami, ale pracujesz z książkami w bardzo różny sposób, bo z jednej strony jesteś współwłaścicielką studia graficznego Ładne Halo, z drugiej strony książki piszesz, redagujesz, współpracujesz. Co najbardziej lubisz w tej pracy? Czy są takie aspekty tej pracy, które lubisz bardziej niż inne?
Myślę, że bardziej od tego legendarnego momentu, kiedy książka przychodzi z drukarni i można ją pierwszy raz dotknąć i obejrzeć. Takim przyjemniejszym dla mnie momentem jest, jak ilustrator podeśle swoją interpretację tego, co napisałam i jak to przełożył na obraz. <laughs> Więc to jest taki magiczny moment, że to, co wymyśliłam w sferze wyobraźni swojej, coś tam mniej więcej wiedziałam, jak ma wyglądać, ale zawsze mnie zaskakuje ilustrator tym, jak to, jak to on widzi, jakie pomysły jeszcze do tego dołożył, jak to wszystko ewoluowało. Więc to jest takie super, super satysfakcjonujące, <laughs> jak się pracuje w branży książek dla dzieci właśnie. Te ilustracje.
Mhm.
Zwłaszcza dla kogoś, kto nie umie rysować, jak ja.
Tak sobie myślę, że to może być też bardzo przerażający moment. Zdarzyło ci się, że ilustrator kompletnie rozminął się z twoim wyobrażeniem?
<laughs> Nie mam aż takich bogatych doświadczeń chyba, bo pracowałam do tej pory z moim mężem Maćkiem, z kilkoma dosłownie ilustratorami, z Przemkiem Liputem, którego bardzo lubię, jest jednym z moich ulubionych ilustratorów, więc nie miałam nigdy jeszcze takiego rozczarowania.
<laughs>
<laughs>
No tak, z mężem też łatwiej pewnie rozumieć <laughs> i może wiedzieć, co miałaś na myśli.
No, zdarza się, że nawzajem dajemy sobie korekty. On mi do tekstów, a ja mu do obrazków i oczywiście są wtedy okazje do kłótni.
Ale to takich twórczych kłótni, mam nadzieję, <laughs> z których fajne rzeczy wychodzą.
Tak. <laughs> Zdecydowanie to przyjemne, jak na końcu możemy zweryfikować, co z tych naszych zderzeń powstało.
No całkiem fajne rzeczy powstają, bo mieliśmy okazję wiele waszych dzieł widzieć i czytać, i oglądać i bardzo lubimy.
Dzięki.
Rozmawiamy dzisiaj w związku z premierą mojej książki Zabawy architektoniczne, więc dzisiaj o architekturze i o książkach o architekturze i poprosiłam cię o wybranie twoich ulubionych książek dla dzieci, ale o tematyce architektonicznej i urbanistycznej, bo wiem, pisałaś mi kiedyś, że szczególnie cię ta kwestia miasta interesuje. I zrobimy tak, to już taka informacja dla słuchaczy, że będziemy na przemian opowiadać o naszych ulubionych książkach dla dzieci, więc może, może zacznij.
No jak mnie zapytałaś o, o książkę o urbanistyce lub architekturze, mimo że ta seria nie jest stricte w wąskim znaczeniu o tym, to od razu przyszło mi na myśl, oto jest Mirosława Saska, którą w Polsce wydaje wydawnictwo Dwie Siostry. Na świecie wyszło, zdaje się, około osiemnastu książek o różnych miastach i krajach z tej serii w latach pięćdziesiątych. W Polsce wyszło około pięciu, z tego co wiem, może trochę więcej. I to są takie książki, które przyglądają się miastu i robią taki fokus na różne szczegóły i detale. I to mi się bardzo podoba, że oprócz dużych zabytków znanych wychodzą na przykład w różne zakamarki i zwracają uwagę na drzwi, na detale, na to, jak wyglądają latarnie w danym mieście albo skrzynki na listy.
Mhm.
Oprócz takich znanych miejsc wchodzą na przykład na cmentarz dla zwierząt albo lokalny targ i mówią, kiedy się odbywa.
Aha.
Mimo że te książki nie są już aktualne, bo powstały pięćdziesiąt lat temu, to na końcu jest taka notka od, od wydawcy, co się zdezaktualizowało, co zostało i dodatkowo zyskują taki wymiar historyczny, bo można sobie prześledzić dzięki temu, jak to miasto się zmienia razem z nami w czasie.
Mhm, mhm.
Więc można z tych książek po prostu zarazić się miastem. Tak ja to przeżywam, jak je czytam, więc od razu ma się ochotę gdzieś pojechać i wyrwać się z tej swojej codzienności i rutyny i sprawdzić, jak to jest w innym pomieszkać.
A zdarzyło ci się czytać jedną z tych książek, a potem być w tym mieście? Albo czytać o mieście, które już znałaś?
W sumie Londyn tylko jest takim miastem, w którym byłam, ale nie czytałam tego przed. Myślę, że dużo przyjemności przede mną po prostu, bo większość tych książek, które ja znam, to są miasta, w których nigdy nie byłam, a bardzo chciałabym je odwiedzić.
No to masz plan.
Mhm.
<laughs> Pytam o to, ponieważ mój mąż kiedyś przed wyjazdem do Paryża czytał książkę, której tytułu niestety nie pamiętam, ale to była książka, która właśnie opowiadała o Paryżu lat sześćdziesiątych. A może o Rzymie? Kurczę, nie pamiętam, ale w każdym razie pamiętam jego opowieść, jak dla niego było cudownym zderzeniem tego, co przeczytał, z tym, co zobaczył. I jakby zdawał sobie sprawę z tego, że wiele rzeczy będzie nieaktualnych, ale to było też ciekawe doświadczenie sobie to zderzyć.
Mhm.
Okej, z kolei jeśli chodzi o moje ulubione książki, no to oczywiście króluje Pan Tom buduje dom. Ja mam taką starusieńką wersję.
Wow.
To jest książka z lat sześć, dokładnie z sześćdziesiątego roku i to jest trzecie wydanie. Więc faktycznie, no to też lata pięćdziesiąte, kiedy powstała. Przed chwilą zerknęłam na stopkę i byłam w szoku, jak się dowiedziałam, że nakład tej książki to siedemdziesiąt tysięcy, <laughs> biorąc pod uwagę, jak się obecnie drukuje. To jakaś ogromna ilość. No Pan Tom buduje dom Stefana Themersona z rysunkami Franciszki Themerson.
To jest książka, którą można po prostu przeczytać, ale można na jej bazie zbudować masę różnych ciekawych rzeczy. Ja całe warsztaty zbudowałam na tej bazie dla przedszkolaków i one się zawsze świetnie, świetnie sprawdzają. Ale można też mówić o architekturze, jak się buduje dom, jak pracuje architekt, ale można też mówić o zegarach, o czasie, o wielu różnych aspektach. Także jest bardzo niepozorna, ale taka wielowarstwowa i bardzo ją lubię za to.
Ja znam tę książkę z takiego małego kwadracikowego wydania.
To najnowsze, to najnowsze jest takie małe, tak.
Mhm.
Ja mam trzy różne, także <laughs> mam przekrój.
<laughs> Super. W ogóle z mojej działki książki Themersonów to jest taki właśnie moment przełomowy dla książki obrazkowej, bo oni świetnie zaczęli wspólnie łączyć tekst, typografię z historią. Się tak nawzajem uzupełniają.
No i małżeństwo. Ja bardzo lubię podpatrywać inne małżeństwa, które razem pracowały, jak na przykład Eamesowie, czy właśnie Themersonowie, czy Syrkusowie, więc zawsze też podpatruję.
<laughs> W sumie tak.
No i oczywiście inne książki Themersonów też uwielbiamy.
Faktycznie dobry trop z tym podglądaniem małżeństw. <laughs>
<laughs>
Coś bardziej poetyckiego o, o architekturze. Książka Carson Ellis, takiej amerykańskiej ilustratorki, Dom, w którym właśnie pokazuje różne nietypowe miejsca, w których można mieszkać, ale dzieci się mogą dowiedzieć o kamienicach, o blokach, ale wchodzą też takie różne fantazyjne miejsca, na przykład ten but z, z bajki amerykańskiej, albo japoński biznesmen mieszka w jakimś takim kamieniu, który ma okno i drzwi w nowoczesnym minimalizmie, a leśne duchy mieszkają w pałacach zdobionych jakoś folkowymi nordyckimi znakami, więc lubię takie książki też dla równowagi od tej non-fiction, czyli takich edukacyjnych mocno, takie książki bardziej poetyckie, które są po prostu inspirowane jakimś tematem, a autorka sobie pozwala popłynąć tam, gdzie ją wyobraźnia poniesie i stworzyć do tego jakąś narrację, która nie zawsze jest prawdopodobna, ale zostawia takie fajne wrażenie.
Mhm, mhm.
I tak naprawdę łatwiej opowiedzieć, czym jest dom, kiedy się ma takie narzędzia, niż wyliczając parametry techniczne, <laughs> że ma dach, że ma podłogę i ma gniazdka i tak dalej.
Mhm. Dokładnie. No bo, bo tak naprawdę to nie tylko budynek, tylko to, w jaki sposób my w nim funkcjonujemy, jak się czujemy. A ta książka ma polskie tłumaczenie? Bo widzę, że ty masz oryginalne.
A właśnie ma. Ja mam, ja mam oryginał, ale ma też polskie chyba z wydawnictwa Wilga, zdaje się.
Skoro mówimy o takim nieoczywistym patrzeniu na dom, to ja mam książkę o mieście, którą bardzo lubię, dlatego że ona właśnie pokazuje miasto od takiej strony, miasto jako przestrzeń do odkrywania, jako coś tajemniczego, coś, co możemy właśnie odkrywać. No i dokładny tytuł Entdecke deine Stadt, niemiecka książka zakupiona w Berlinie. To jest tak naprawdę książka dla młodzieży, Bezpośrednio, już nawet nie dla osób pracujących z młodzieżą, tylko bezpośrednio dla starszych dzieci, które mogą ją samodzielnie czytać i zwiedzać miasto, poszukiwać twarzy w budynkach i hydrantach, sprawdzać swoje ulubione miejsca, dlaczego je lubimy, dlaczego nie lubimy, gdzie najczęściej przebywamy, co tam robimy. Więc takie patrzenie na miasto z perspektywy człowieka. To podejście jest mi bardzo bliskie i, i tak naprawdę dla mnie cała edukacja architektoniczna jest o relacjach przestrzeni z człowiekiem, a nie o budynkach jako takich. Nie ma polskiego tłumaczenia, przynajmniej ja się nie spotkałam. Także tylko pozostaje na razie dla tych, którzy znają niemiecki.
Ja mam taką książkę typu Activity Book do wypełnienia przez dzieci. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. To jest książka autorska Joanny Rzezak, która ją i wymyśliła, i narysowała, i wymyśliła zadania do niej. Mam ją całą porysowaną, bo jest tam mnóstwo fajnych zadań plastycznych na dorysowywanie, przechodzenie labiryntów i tak dalej, a w tle jest po prostu edukacja o urbanistyce przyjaznej ludziom. Bardzo pomysłowe są niektóre zadania, można na przykład dorysować, co może być pod zaspą śniegu, co wygląda jak auto, a na przykład możemy tam narysować stertę czekolady. Fajnie, bo tak między wierszami edukuje o właśnie o przyjaznym mieście i można się fajnie bawić, a, a dużo też dowiedzieć o takich dobrych praktykach.
Mhm. Kazik mieszka w mieście, taki jest tytuł?
Tak.
To dobrze widziałam. Zaczęłam się śmiać, gdy mówiłaś o tym śniegu, ponieważ dzisiaj z chłopcami oglądaliśmy program o Kaszubach i w Wejherowie jest pomnik pana, który się nazywał Wejher, który jest założycielem tego miasta i pewnej zimy, jak został przykryty śniegiem, wyglądał jak Lord Vader. <laughs> Ale naprawdę.
<laughs>
Także faktycznie różne rzeczy mogą pod tym śniegiem być.
Tak, kojarzę to zdjęcie.
Okej, jeśli chodzi o kolejną moją książkę, to w zasadzie nie jest książka, tylko cała seria e, takich małych książeczek, które ukazały się w latach sześćdziesiątych. Głównie takie książki popularno-naukowe, ale pisane w latach sześćdziesiątych i to, co ja lubię w tych książkach z tamtego okresu, to jest to, że mam wrażenie, że autorzy o wiele poważniej traktowali dzieci. Że to nie jest takie, no tutaj jakaś ciekawostka, tutaj jakieś otwarte, otwierane okienko i wiemy z tego tam trzy zdania jakiejś konkretnej wiedzy, a tutaj są naprawdę książki, które bardzo, bardzo dużo można się z nich dowiedzieć. Ja mam trzy książki Szolgini, pana, który się nazywał Szolginia, Przyroda uczy budować, Tajemnica rurek w ścianie i Domy z fabryki oraz książka pana Kasińskiego Architekci natury. Bardzo dużo z nich sama czerpię informacji. One są bardzo skromne, bardzo takie, można by powiedzieć, ubogie, no bo i czarno-białe ilustracje i no nie ma szału, tak porównując z tym, co mamy dzisiaj, ale ja bardzo chętnie wyszukuję, bardzo lubię gdzieś w jakichś antykwariatach wyszukiwać takich książek, bo one mają masę wiedzy i to takiej właśnie przekazanej w miarę prostym językiem, ale prostym, a nie prostackim, nie takim totalnie naiwnym. Bo bardzo mi brakuje tego w książkach, gdy chcę kupić moim chłopakom jakąś książkę i tam są informacje, które były już w setce innych, a jakby nie ma tego pogłębienia, tego takiego Idziemy krok dalej. Okej, już wiemy, że jest tyle i tyle planet, a chcemy coś więcej, nie? Także czasami sięgamy też po takie starsze książki.
Przodują nam tutaj stare książki tak naprawdę w tych naszych wyborach, nie?
<laughs> Wychodzi na to, że tak.
<laughs>
<laughs>
Zainteresowałaś mnie, muszę sobie ich poszukać na Allegro, bo na przykład te rurki w ścianie to myślę, że by mojego syna zainteresowało bardzo. Nawet sam kiedyś zrobił taką książkę Rurka w ścianie i nie wiem, czy to gdzieś usłyszał w takim razie ten tytuł, bo ja go nie znałam.
To też jest takie w miarę oczywiste. W ścianach są jakieś rurki i można na nich, na ich temat wiele domniemywać.
Ja mam książkę wydawnictwa Tako o Tokio. To jest autor japoński Taro Miura, płodny bardzo i popularny japoński autor, który właśnie też tworzy książki obrazkowe, czyli i, i pisze, i ilustruje. To jest taka książka właśnie, która oswaja najmłodsze dzieci z miastem. To jest taka narracja o jego mieście. On opisuje na końcu, jak ją wymyślał, że urodziło mu się dziecko i chciał mu na nowy sposób opowiedzieć o swoim mieście i dopiero wtedy zaczął je poznawać od takiej strony niecodziennej.
O.
Opowiada o dziewczynce, która się wybiera do Tokio, ale wszystko jest dla niej dziwne. Występuje mnóstwo zwierząt i one, każde z tych zwierząt coś symbolizuje, co faktycznie ma miejsce w Tokio i można się właśnie dowiedzieć i o mieście, i tak poobcować z taką beztroską wyobraźnią dzieci, ich jakby percepcją.
To moja kolejna propozycja to z kolei książka po angielsku. Niestety też nie ma jej tłumaczenia, aczkolwiek byłoby super, jakby się pojawiło. Książka Johna Maya, Building Without Architects. Jest to książka generalnie w zasadzie dla dorosłych, ewentualnie starszych dzieci, ale myślę, że można z niej korzystać po prostu rozmawiając z dziećmi o architekturze, ponieważ ona opowiada o budynkach, no tak jak nazwa wskazuje, budynkach, które powstały bez udziału architektów, czyli budynkach, które powstały w miejscach, gdzie budynki budują ludzie. Każdy buduje sobie według potrzeb, czy buduje się wspólnie z sąsiadami, więc autor sięga gdzieś do ludów pierwotnych, mniej lub bardziej rozwiniętych krajów i pokazuje techniki, opowiada o tym, o konstrukcji, opowiada o tym, dlaczego tak powstało, ale opowiada też różne historie. Na przykład jest kraj, którego nazwa dosłownie znaczy najlepsi architekci świata i faktycznie tam ta architektura jest tak celebrowana, jest mistrz, który jest głównym architektem miasta i on każdemu buduje, budowa domu trwa cały rok, więc jak komuś się buduje, cała wioska buduje ten jeden dom, potem dopiero następnemu i tak dalej, to jest cały rytuał. Więc mnóstwo takich ciekawostek się można dowiedzieć. Na bazie tej książki stworzyłam cały cykl warsztatów, więc można z niej korzystać również w taki, w taki sposób. Więc to też polecam.
Wow, super.
<laughs>
Ja mam taką książkę, którą niedawno kupiłam, Jak działają budowle Nikoli Kucharskiej. I to jest taka właśnie książka dla dzieci, które lubią techniczne ciekawostki i które chciałyby się dowiedzieć, jak wygląda od środka dom, jakie są etapy budowy domu i miasta. I mnóstwo wykresów, infografik, strzałek, które wyjaśniają różne rzeczy. Mnóstwo informacji autorka przekazuje za pomocą ilustracji. Nie ma tak dużo czytania. I to jest dość nowa książka, tak dla równowagi do tych naszych, których wspominamy ciągle, <laughs> stary, staroci.
<laughs> No ona ma chyba taki złoty okres teraz, bo bardzo dużo jej książek i my mamy też dużo gier karcianych przez nią ilustrowanych, więc chyba taka na, na fali jest, więc trzeba trzymać kciuki.
Mhm. Mhm.
No to bardzo podobna w tematyce jest książka Uwaga budowa, jak się projektuje i buduje dom, wydawnictwa Media Rodzina, która z kolei mówi bardzo szczegółowo o powstawaniu domu i to jest też taki fajny zabieg, bo z jednej strony mamy historię chłopca, który przeprowadza się do nowego domu, a jego wujek jest architektem. W związku z tym on ma wejście na budowę i tak poznaje każdy etap od projektu, przez wyburzenie starego budynku, przez wylewanie fundamentów i jakby krok po kroku jest jednocześnie ta jego historia opowiedziana, ale z drugiej strony na takich rozkładanych kartach konkretne informacje techniczne o materiałach, o konstrukcji, także to, to też taka fajna, edukacyjna, ale też z tą opowieścią w tle. No i to już jest tłumaczenie z niemieckiego, ale już, już jest po polsku.
Znam tą książkę z okładki i nigdy nie wiedziałam, że ona jest taka gruba i wielka, bo to wydawnictwo wydaje taką serię Mądra Mysz, w której jest dużo książek właśnie takich z twardą wiedzą, ale one są bardzo cienkie i zeszytowe takie.
Tak, ta jest konkretniejsza.
A ja myślałam, że to jest też z tej serii, a tu widzę, że to jest taka cegła, fajnie.
Ta jest to. To jeszcze jakaś ciekawostkę powiem, ponieważ tu na ostatniej stronie jest narysowany ten chłopiec razem ze swoim wujkiem i ten wujek wygląda po prostu identycznie jak mój znajomy architekt. <laughs> Więc dla nas zawsze jak, zawsze jak na to patrzę, to sobie myślę, że o, to Witek projektował ten dom. <laughs>
Może pozował na stoku do jakiejś sesji zdjęciowej.
Może. <laughs> Możliwe. Ja myślę, że o tych książkach mogłybyśmy jeszcze godzinami rozmawiać i się przerzucać. To jeszcze, żeby zakończyć tą część, podpytam, a z twoich książek, twojego autorstwa, w których jakikolwiek brałaś udział, która jest najulubieńsza? Nie wiem, czy da się tak powiedzieć, <laughs> ale która jest szczególnie ważna dla ciebie.
<laughs> Że Miasto Potwór, czyli książka o edukowaniu dzieci na temat ładu przestrzennego, estetyki i takich ekologicznych rozwiązań w mieście, które są przyjazne mieszkańcom. Starałam się, żeby ona była na wesoło, żeby dzieci się przy niej nie nudziły. Jest dopracowana, bo długo leżała w szufladzie. Chcieliśmy ją wydać jako Ładne Halo, czyli nasze, nasze wydawnictwo. Chcieliśmy ją zrobić, ale się nie udało. Potem kilka lat leżała w szufladzie i później ją znowu wyjęłam.
Mm.
Zaczęłam oferować różnym wydawcom. Kiedy znalazł się wydawca, to jeszcze trochę ją dopracowaliśmy, więc dużo uwagi poświęciliśmy tej książce i myślę, że, że fajnie wyszło, że nie było wcześniej takiej i polecam też.
Mhm, mhm.
<laughs> Wszystkim.
Ja też.
No właśnie, powiedziałeś, żeby była ciekawa, żeby dzieci się nie nudziły i można by się zastanawiać, że po co w ogóle dzieciom zawracać głowę i uczyć ich o ładzie przestrzennym, estetyce, o jakości architektury.
Tak fajnie piszesz w tej książce o zabawach architektonicznych, prawda? O tym, że, że dzieci po prostu dotyczy architektura i interesuje architektura, otacza, <laughs> więc dziwnie byłoby z nimi o tym nie rozmawiać. Ja mam tylko taki opór przed takim podejściem, które gdzieś się tam czai zawsze w dorosłych i we mnie też, żeby jakoś dzieci dydaktycznie naprowadzać i przed tym staram się uciekać, co nie zawsze jest tak łatwe i czasem jednak trochę tego dydaktyzmu się wkrada <laughs> i zawsze to jest taki moje, <laughs> taka obawa przy robieniu książek. Dlatego właśnie wspomniałam o tym, że nie chciałam, żeby się nudziły.
Tak, jest to trudne, ja to widzę też z perspektywy mamy. My bardzo często mamy z chłopakami takie rozmowy na temat, na takim najbardziej prostym poziomie, co jest ładne, co jest brzydkie. Pamiętam, Franek miał kiedyś taką fazę, że twierdził, że chce być superbohaterem, on będzie superbohaterem, będzie niszczył budynki. Mówię, no jak to Franek, no przecież superbohater to chyba powinien, nie wiem, budować coś, pomagać, wznosić. Mówi, nie, ja będę niszczył brzydkie budynki. Stwierdziliśmy, że w sumie nie głupi pomysł, to trochę roboty, robotę ma zapewnioną, przynajmniej w Polsce. No i tak go podpuszczaliśmy co i raz, dyskutując o tym, co jest ładne, co jest brzydkie i co by zniszczył. I w pewnym momencie pojechaliśmy do Katowic zobaczyć nową bibliotekę, którą Franek w pierwszym momencie stwierdził, że jednak by zniszczył. No więc była okazja do tego, żeby porozmawiać, no ale zwróć uwagę na to, zwróć na to, to jest tak zrobione, to jest tak wymyślone i on tak patrzy, patrzy, a miał wtedy ze trzy lata, czy może z cztery góra. I tak mówi, o faktycznie, ale ze mnie gapa, a ja bym zniszczył taki ładny budynek. <laughs> Jednak się wycofuję. Ale faktycznie, no zawsze też się zastanawiam, na ile to... Znaczy ja mówię wprost chłopakom po prostu, że moim zdaniem to jest takie, nie? Może się tam wam podobać, nie podobać, moim zdaniem to jest jakieś, więc myślę, że też warto po prostu pokazywać swoje zdanie.
No myślę, że to jest taka największa wartość, jaką możemy wnieść do tej edukacji przestrzennej, czyli rozmawianie po prostu na, na luzie o tym, co jest ładne, co brzydkie, co się sprawdza, co nie.
Mm.
Nie jako narzucanie jakiegoś zdania, tylko właśnie tak zderzanie różnych spostrzeżeń. Myślę, że te książki, które myśmy przywołały, też ta moja, że to jest dobry taki punkt wyjścia do tego, że z czasem z dziećmi można je przeczytać, a, a później w przestrzeni się nasuwają różne pytania, jak się pamięta, co, o czym się tam czytało.
Mhm. Tak. Mi bardzo się spodobało w jednej z twoich książek, to już tak może mniej o architekturze, bardziej o ekologii, gdzie zamysł jest taki, żeby dzieci nie zostały w takim poczuciu beznadziei, że jest wszystko źle, nie? Że trzeba dzieciom pokazywać, okej, jest kiepska sytuacja, ale co my możemy zrobić? To myślę, że też jest, jest bardzo ważne. I myślę, że też w edukacji architektonicznej to pokazywanie dzieciom, gdzie one mają możliwość coś zrobić, że to sprawstwo jednak jest w jakiś sposób w ich rękach.
Mhm.
Nie?
No, zdecydowanie. Właśnie druga część Miasto Potwór tu i teraz opowiada właśnie o ekologicznych rozwiązaniach w mieście. I właśnie byłam pytana kilka razy, czy na pewno to jest dobry temat dla dzieci, że ich nie przerazimy. I faktycznie ja się tego, ja się boję trochę przerazić <laughs> mojego syna, bo sama jestem trochę przerażona.
Mhm.
<laughs> Ale jednak mówię zawsze, że po prostu dzieci poznają świat z, z wszystkimi konsekwencjami z, zmian klimatu i zimą monitorujemy smog, żeby sprawdzić, czy możemy iść na spacer.
Mhm.
Na wsiach dzieci rodziców, którzy uprawiają, też się zmagają z suszą, z tym, że, że rzeczka, którą mieli, znikła i tak dalej, więc poznając świat, poznają już po prostu te różne problemy i, i nie możemy tego z nimi nie omawiać, jeśli oni o to pytają, że musimy, musimy wejść w dialog z nimi na ten temat, ale właśnie skupić się na tym, co one mogą i co wspólnie możemy i o różnych scenariuszach, które biorą pod uwagę pozytywne <laughs> zakończenie.
Mhm. Jeszcze nawiązując do tego, żeby się dzieci nie nudziły i do tego, co mówiłam o starych książkach, że one poważnie traktują dzieci, nie masz takiego wrażenia, że powstaje obecnie bardzo dużo książek, których mam wrażenie, że głównym celem jest to, żeby się dzieci nie nudziły, a niekoniecznie, żeby się czegoś jeszcze przy okazji dowiedziały, nie? Że bardzo są infantylne, mam wrażenie, i to zarówno jeśli chodzi o tą warstwę merytoryczną, jak i graficzną. A z drugiej strony jest też bardzo dużo dobrych przykładów. Jak to widzisz ze swojej perspektywy? Masz pewnie szersze spojrzenie. Co przeważa i czy jest nadzieja na dobry rynek wydawniczy dla dzieci? Czy jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia?
Myślę, że tak z doświadczeń, jak jeździłam na targi międzynarodowe w Bolonii, to polski rynek jest naprawdę niezły, jeśli chodzi o książki, zwłaszcza pod kątem ilustracji, które nie są jakieś takie ograniczone do jednej stylistyki, która w powszechnym mniemaniu jest fajna dla dzieci, czyli słodziutka i milutka. Ale według mnie w ogóle jest za dużo książek i dla dorosłych, i dla dzieci. Jest po prostu <laughs> nadpodaż i ambitni rodzice czy ambitni dorośli, którzy chcą być na bieżąco, nie mają po prostu szans śledzić tego wszystkiego, co się wydaje. I trudno w tym wyłowić, nawet się zorientować, jaka jest stosunek tych książek dobrych do tych złych, bo <laughs> po prostu jest tyle, że po prostu przypadek, co nam akurat wpadnie w ręce, więc trudno mi powiedzieć, jaka jest skala tego problemu, ale faktycznie wydaje się książki, które wyglądają na pierwszy rzut oka jako coś super jakościowego, jak się zagłębi, to można przeżyć rozczarowania <laughs> różne.
Mhm. Mhm.
Wydaje się ich bardzo dużo i może za mało czasu się poświęca właśnie na głębszą redakcję, albo w ogóle autorzy mają za mało czasu, żeby poświęcić na research i tak dalej, bo bardzo warunki rynkowe ich zmuszają do szybkiej pracy.
No i to też się przekłada na krótką żywotność książek, że jakby jest cały czas potrzeba nowych, nowych, nowych. Pan Tom buduje dom, siedemdziesiąt tysięcy nakład, to teraz są książki drukowane po kilka tysięcy i jak chcesz kupić książkę, która ma dwa lata, to się okazuje, że jest to niemożliwe, bo już jest wyprzedana i koniec, i wydawnictwo już wydaje kolejne, nie?
Ale wydaje mi się, że problem też polega na tym z tą ilością, że jako rodzice też nie mamy czasu razem z dziećmi się zagłębić w książki tak dobrze. Znaczy przeczytamy, idziemy, bierzemy następną, a z książką przecież można bardzo długo pracować, wielokrotnie do niej wracać. Właśnie tak jak mówisz, może być punktem wyjścia do jakichś rozmów, nie?
Faktycznie, no teraz mój syn miał urodziny miesiąc temu i dostał tyle książek, że do tej pory, mimo że już minął miesiąc, nie przerobiliśmy <laughs> wszystkich.
Mhm. Ciesz się, że dostaję książki, <laughs> bo różne rzeczy na urodziny dzieci mogą dostać. Ja zawsze mówię, że najlepsze są, najlepsze są słodycze, bo potem znikają <laughs> i rodzice nie mają problemu z przechowywaniem. Ewentualnie klocki Lego, które są wiecznie i, i zawsze się sprawdzają. No i książki jednak też, to też lubimy <laughs> dostawać.
To prawda, z tymi Lego.
A jaka jest twoja ulubiona zabawa z zabaw architektonicznych?
Jakbym tak miała powiedzieć, jako dziecko, które, <laughs> które jakoś tam jestem, to najchętniej pierwsze bym się zabrała do urządzania ogrodu elfów.
To jest w tobie.
A jak tak myślę z perspektywy mojej pracy, że czasem jakieś materiały edukacyjne tworzę, to na przykład bardzo mi się spodobała z różnymi perspektywami kot, ptak i człowiek, żeby można spojrzeć na przestrzeń z różnych punktów odniesienia.
Mhm.
No i mapki. Mapki są bardzo fajne.
Ale ty nie widziałeś ilustracji do kota i ptaka. I podeślę ci jeszcze przed premierą książki, bo to jest właśnie dokładnie o pracy z mężem i o pracy autora tekstu z ilustratorem, bo ilustracje do książki, ty widziałeś tylko tekst, każda zabawa jest zilustrowana przez Michała. Przy czym nie są to dosłowne ilustracje, tylko właśnie czasami jego interpretacja i czasami takie puszczenie oka do dorosłych, <laughs> więc myślę, że, że to taka warstwa dodatkowa, którą każdy...
No nie mogę się doczekać, aż je zobaczę. Zresztą do tej książki mam ją, bo ją recenzowałam, więc mi ją przesłałaś. Mam ją na doksach i sobie do niej zaglądam regularnie, bo ja pracuję dużo nad właśnie nie mapami czy jakimiś materiałami edukacyjnymi i szukam inspiracji tam regularnie. <laughs> Więc super jest, bo zbiera to wszystko, co dobrego można w edukacji wykorzystać i przenieść. Jest taka bardzo elastyczna i pozwala dostosowywać te zadania, które proponujesz, do różnych tematów. Tak mam wrażenie, że w ogóle chciałam ją polecić wszystkim, którzy pracują z edukacją właśnie, czy bezpośrednio ze swoimi dziećmi na edukacji domowej, czy właśnie pośrednio tak jak ja, że tworzą podręczniki lub jakieś tam wydawnictwa lub materiały dydaktyczne. Super jest.
Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że będziemy miały okazję jeszcze przy jakichś okazjach porozmawiać.
Dzięki za zaproszenie.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi odcinkami podcastu, zasubskrybuj go w swojej ulubionej aplikacji. A jeśli chcesz otrzymywać informacje o wydawanych przez nas książkach, zapisz się na newsletter na niespieszne kropka p l łamane przez newsletter.